Już dwadzieścia pięć lat tarnogórzanie robią zakupy w Centrum Handlowo-Usługowym Hala. Przez sześć dni w tygodniu ponad dwieście stoisk handlowych oferuje artykuły spożywcze i przemysłowe.
Na hali można zobaczyć dużo ciekawych produktów.
Właściciele stoisk, a jest ich na hali ponad stu siedemdziesięciu, dbają o to, aby oferowane produkty spełniały najwyższe standardy jakościowe. Ale to nie jedyne zalety robienia zakupów w tarnogórskiej hali.
Ceny dla klientów są bardzo korzystne, mamy duży wybór asortymentu.
I co najważniejsze,
Bardzo przemiłe panie ekspedientki.
dlatego nie powinno dziwić, że Centrum Handlowo-Usługowe Hala ma liczną rzeszę stałych klientów. Ale są też tacy, którzy przychodzą od czasu do czasu.
Ja tutaj rzadko zaglądam, ale właśnie zajrzałam dzisiaj i dlatego się zastanawiam, dlaczego tak rzadko tutaj zaglądam, skoro tu jest wszystko pod jednym dachem. Także <laughs> pewnie będę zaglądać częściej.
To wniosek jak najbardziej słuszny, bo przecież tu jest
Miło, tanio, dużo. Do wyboru.
Nie bez znaczenia jest też to, że Centrum Handlowo-Usługowe Hala położone jest niecałe trzysta metrów od dworca kolejowego i autobusowego. Problemów nie mają też posiadacze własnych samochodów.
Można podjechać par- na parking, także jest to też duży plus.
Jako medium obiektywne musimy odnotować, że spotkaliśmy też kogoś niezadowolonego. Zapytany, czy lubi przedświąteczne zakupy w Centrum Handlowo-Usługowym Hala, odpowiedział krótko, ale wymownie. No cóż, jak powiada stare porzekadło, jeszcze się taki nie narodził, aby każdemu dogodził. A wszystkich zadowolonych zapraszamy na zakupy w Centrum Handlowo-Usługowym Hala w Tarnowskich Górach przy ulicy Nakielskiej jeden.